Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu HR espresso. To pierwszy i testowy odcinek z nowej serii, w której treść podcastu nagrywacie Wy. Zapowiadałem już niedawno na LinkedIn, że będę otwierał podcast HR espresso na społeczność i to jeden z kroków, który zaplanowałem. Dzisiejszy materiał przygotowała dla nas Weronika Szałkowska, zawodowo Head of People and Processes oraz coach kariery. Weronika porusza szalenie istotny temat. Tego, czy i kiedy warto zmienić pracę i ścieżkę kariery. Z wielką przyjemnością słuchało mi się jej nagrania, kiedy je montowałem. Weronika zadaje ważne, ale i trudne pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. To nie jest długi odcinek, dlatego zachęcam Cię bardzo mocno do wysłuchania go w całości i w spokoju. Dowiesz się, w jakich sytuacjach zmieniać pracę, a kiedy może nie warto tego robić. Zanim zaczniemy, mam dla Ciebie jeszcze informację. Niedawno zaczęliśmy funkcjonowanie społeczności HR espresso. Jeżeli chcesz dołączyć do grupy osób, która będzie miała bezpośredni wpływ na podcast, to daj mi znać. Złap mnie na social mediach, wyślij wiadomość, a ja odpowiem Ci z zaproszeniem do społeczności. Teraz już nie przedłużam i zapraszam do posłuchania Weroniki Szałkowskiej.
Jak się dzisiaj czujesz? Dobrze, źle? Jesteś wypoczęty, zmęczony, zadowolony? Zakładam, że odpowiedź na to pytanie prawdopodobnie przyszła ci automatycznie. Co jeśli zapytam, dlaczego tak się dzisiaj czujesz? Czy wiesz, jak twoja sytuacja zawodowa wpływa na twój codzienny nastrój, na twoje codzienne samopoczucie? Zacznijmy od tego pierwszego pytania. Jeśli odpowiedziałeś, że czujesz się dzisiaj fatalnie lub wspaniale, to tak naprawdę w obu sytuacjach jesteś całkiem w niezłej kondycji. Jeśli czujesz się wspaniale, no to cóż, no można tylko pozazdrościć. Natomiast jeśli czujesz się fatalnie, to być może przechodzisz jakiegoś rodzaju kryzys, który daje ci energię do radykalnych zmian, które są w twoim życiu potrzebne. Taki stan, który może potencjalnie rodzić problemy, to jest sytuacja, kiedy mówisz, że twój poziom zadowolenia z sytuacji zawodowej to jest takie 5 na 10. To jest taki moment, no jest źle, ale stabilnie.
I największym niebezpieczeństwem takiego stanu jest to, że zaczniesz się wypalać pomału i nawet tego nie zauważysz. Zaczniesz szukać nowej pracy dopiero w tym momencie, kiedy już będziesz miał poczucie, że masz nóż na gardle. I nie chcę mówić, że wtedy będzie już za późno, bo na zmianę nigdy nie jest za późno. Natomiast ten proces będzie dla ciebie znacznie trudniejszy. W sytuacji, kiedy jesteś już na maksa sfrustrowany, aplikujesz na różne stanowiska i spotykasz się z odmową, znacznie trudniej będzie ci przyjąć taki feedback i znacznie łatwiej będzie ci dojść do wniosku, że jesteś beznadziejny i nie znajdziesz już nigdy lepszej pracy. I gdybym miała podsumować moją radę, kiedy najlepiej szukać nowej pracy, powiedziałabym, że wtedy, kiedy jeszcze nie musisz tego robić. Dzięki temu dajesz sobie takie trzy zalety. Po pierwsze, masz komfort wyboru najlepszej, a nie pierwszej lepszej oferty. Masz czas, nie czujesz ciśnienia, w związku z czym na spokojnie możesz chodzić na rozmowy rekrutacyjne, przyjmować oferty, które przychodzą, natomiast porównywać je sobie i wybrać tą, która jest dla ciebie najlepsza. Kolejna rzecz jest też taka, że jeśli spotkasz się z kilkoma odmowami, to twoje poczucie wartości prawdopodobnie nie spadnie tak nisko, jak w tej samej sytuacji, kiedy jesteś już bardzo wypalony. No i ostatnia rzecz jest też taka, że kiedy dostaniesz odmowny feedback, możesz przeanalizować wszystkie te informacje zwrotne i wyciągnąć dla siebie wnioski, jakich umiejętności powinieneś jeszcze zdobyć, być może rozwinąć, aby faktycznie mieć jeszcze większą szansę na rynku pracy. Dodatkowo dzięki temu podejściu masz na to czas, więc nie musisz się spieszyć. Żeby zacząć planować taką zmianę, wydaje mi się, że potrzebujesz mieć świadomości kilku czynników, ale zanim do nich przejdę, chciałabym, żebyś wiedział, kiedy według mnie nie warto zmieniać pracy. Porządnego przemyślenia wymaga na pewno sytuacja, kiedy nie masz poduszki finansowej, a do tego zatrudnienie w twojej branży jest niepewne, ze względu na sytuację, która jest obecnie na rynku. Kolejną taką rzeczą ważną jest to, że proces zmiany pracy potrafi być stresujący, wyciągać z ciebie energię, jest też czasochłonny. A kiedy już zmienisz pracę, bardzo często na początku możesz czuć brak poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji, być może będziesz chciał pracować trochę dłużej. W dłuższej mecie zakładasz, że ta zmiana pracy przyjdzie ci na dobre i życzę ci, żeby tak było. Natomiast w takiej krótszej perspektywie to doświadczenie może być dosyć drenujące z energii.
Stąd myślę, że nie warto zmieniać pracy w sytuacji, kiedy w Twoim życiu prywatnym pojawia się dużo poważnych i absorbujących zmian, typu pojawienie się nowego członka rodziny, czy też na przykład jakieś poważniejsze problemy zdrowotne. Potrzebujesz mieć wtedy baterie naładowane do pełni i myślę, że te dwa momenty to nie są najlepsze momenty na to, żeby tą pracę zmieniać. Okej, to po czym poznać, że to już czas na zmianę? Pierwsza rzecz to jest taka, że najłatwiej jest nam czerpać satysfakcję z pracy, w której możemy wykorzystywać nasze mocne strony. Chodzi tutaj o takie czynności, które jednocześnie lubimy robić i w których jesteśmy dobrzy. Częsty znak zapytania pojawia się, no dobra, ale ja nie znam moich mocnych stron. Czy ja w ogóle mam jakieś mocne strony? Spokojnie. Większość ludzi nie potrafi sprawnie odpowiedzieć na to pytanie. Dlatego zanim zaczniesz w ogóle analizować, czy twoje obecne miejsce pracy, czy też organizacja umożliwia ci wykorzystywanie twoich mocnych stron, koniecznie zrób sobie ich listę. Jak to zrobić? No przede wszystkim porządnie się nad tym zastanów. Usiądź sobie na spokojnie, weź kartkę, długopis, daj sobie chwilę, bez żadnych rozpraszaczy i zastanów się, jakie rzeczy przychodzą ci z łatwością, jakiego rodzaju wiedza przychodzi ci lekko. Właściwie być może są też takie rzeczy, gdzie nie potrzebujesz dużego przygotowania, a i tak idą ci one bardzo dobrze. Następnie możesz też poprosić o pomoc twoich współpracowników, czy to obecnych, czy byłych, i zapytać, w czym ich zdaniem jesteś dobry. Gwarantuję ci, że odpowiedzi mogą cię zaskoczyć. Możesz się też posłużyć różnymi testami czy badaniami, takimi jak popularny Gallup. Tutaj też na pewno da ci dużo informacji na temat tego, w czym jesteś dobry. No i jeśli dojdziesz do wniosku, że nie masz możliwości rozwijania swoich mocnych stron w obecnej pracy, to to jest taki pierwszy ważny argument za tym, że być może nie jest to miejsce dla ciebie. Następna ważna rzecz to wartości. Wartości to jest taki wewnętrzny kompas, który pokazuje nam, co w naszym życiu tak naprawdę jest dla nas ważne. I tutaj jest bardzo podobnie jak w przypadku mocnych stron. O ile nie masz ich jasno zdefiniowanych, prawdopodobnie będziesz potrzebował trochę czasu, żeby sobie przeanalizować, co tak faktycznie tobie w duszy gra. Co jest dla ciebie ważne, co daje ci poczucie sensu. W internecie możesz znaleźć mnóstwo ćwiczeń, które pomogą ci odkryć te wartości. Jednym z nich jest perspektywa śmierci. Gdybyś miał umrzeć jutro, czego byś żałował? Z czego byłbyś zadowolony? Dumny? Czy miałbyś poczucie, że czegoś w twoim życiu brakło, a było ważne?
Warto się nad tym zastanowić i jeżeli wynikiem twoich odkryć będzie na przykład, że twoimi wartościami jest prawda, dobro i współpraca, a pracujesz w zespole, który jest nastawiony na nierówną rywalizację, niezdrową rywalizację i jednocześnie powiedzmy sprzedajesz produkt, co do którego jakości masz poważne wątpliwości, to nic dziwnego, że w takiej pracy nie czujesz się dobrze. Nie pomoże też tutaj racjonalizowanie. No tak, no może te też rzeczy mi nie pasują, ale mam dobre wynagrodzenie, właściwie no, szef też jest okej. I poza tym też mam perspektywę na awans. Jeżeli w dłuższej perspektywie będziesz pracował w takim miejscu, które stoi wręcz w opozycji do twoich wartości, no to bardzo prędzej czy później stracisz poczucie sensu wykonywanych zadań. Kolejna rzecz, którą warto wziąć pod uwagę, to jest twój stan zdrowia. Nie znam osoby, która przyznałaby, że dla niej zdrowie jest średnio ważne albo w ogóle nie jest ważne. Kiedy składamy sobie życzenia, zawsze mówimy, że przede wszystkim zdrowia, bo to ono przecież jest najważniejsze. Natomiast w praktyce wcale tak często do tego nie podchodzimy w ten sposób. Czy zdarza ci się taka sytuacja, że wracasz z pracy nabuzowany, siadasz w fotelu i nagle ta energia z ciebie zjeżdża i mówisz, ojej, ale mam teraz zjazd energetyczny. Dopiero teraz czuję, jaki jestem zmęczony, nie mam na nic siły. No tak, to może być jeden z takich sygnałów, które daje ci twoje ciało, że coś jest nie tak. To i tak nie jest jeszcze tak bardzo dotkliwy sygnał, jak ciągle napięte plecy, barki, spięty żołądek, ucisk w gardle czy w klatce piersiowej, migreny. To wszystko są sygnały z naszego ciała, że coś jest nie tak. Ignorowanie tych sygnałów to jest tak naprawdę branie naszego zdrowia trochę na kredyt. I problem jest w tym, że żadne z nas nie wie, jaki mamy limit tego kredytu. I ze zdrowiem trochę jest tak, jak z szukaniem pracy. Kiedy już masz ten nóż na gardle, może być naprawdę już za późno. Warto sobie zadać pytanie, czy faktycznie to, co robisz, jest warte tego, aby poświęcić twoje zdrowie. No i kolejny czynnik to jest takie po prostu poczucie radości, szczęścia, spełnienia. Czy siadasz na koniec dnia z uśmiechem, wiedząc, że robisz rzeczy ważne, które mają dla ciebie sens? Jak wygląda u ciebie poziom ochoty na to, żeby jutro wstać z łóżka? Albo jak wygląda twój nastrój po dwutygodniowym urlopie? No bo wracasz z takiego urlopu, masz głowę pełną pomysłów i ochotę na zmianę świata, a tak koło środy już o tym zapominasz i wracasz na stare kolejny, a po entuzjazmie już nawet nie ma śladu. I na koniec warto też, żebyś zadał sobie pytanie, Czy jest szansa zawalczyć o to, czego mi brakuje w obecnej organizacji? Zmiana pracy wcale nie zawsze jest ostatecznym wyborem, wyjściem. Czasami można przeorganizować swój dzień pracy, swoje stanowisko i to naprawdę też jest często dobry wybór. Możliwe, że żeby podnieść twój poziom zadowolenia z pracy, potrzebujesz przegadać z szefem nowe zasady, typu na przykład od 8 do 10 nie chcę mieć żadnych spotkań, chcę się wtedy skupić na zadaniach. Nawet takie małe zmiany mogą wprowadzić już naprawdę znaczną zmianę w twoim poziomie zadowolenia z pracy. Być może też chodzi o kwestie finansowe. Być może wydaje ci się, że po prostu łatwiej iść, powiedzieć o twoich nowych oczekiwaniach do osoby, której jeszcze nie znasz, niż zmierzyć się z tym, żeby pójść do szefa z taką właśnie prośbą. Czy możliwe też jest, że pewnymi rzeczami po prostu za bardzo się na co dzień przejmujesz i stąd wynika twój poziom stresu i tak naprawdę zmiana pracy czy organizacji niewiele zmieni. Tak też może być. Dlatego podsumowując, zastanów się, jakiego typu zadania chcesz wykonywać, co jest dla ciebie ważne, jak obecna praca wpływa na twoje zdrowie i dobrostan psychiczny. Wypisz, czego ci brakuje, a następnie zastanów się, czy jest opcja na zdobycie tego u obecnego pracodawcy. Być może w innym dziale. Jeśli odpowiedź to stanowcze nie i masz możliwość podjęcia kroków ku zmianie, to zacznij szukać. Odśwież CV, LinkedIna, swoje kontakty. Życie jest za krótkie na kiepską pracę.
I jak? Prawda, że było warto? Pozwól, że dodam kilka słów komentarza od siebie na temat tego, co powiedziała Weronika. Otóż mocno wierzę w to, że praca to nie jest tylko miejsce, do którego przychodzimy na 8 godzin, żeby zarobić pieniądze. Dla mnie to coś więcej. Praca to miejsce, w którym powinniśmy się dobrze czuć, nawiązywać relacje, rozwijać i realizować się. Jednocześnie, jeżeli chcemy z niej czerpać długofalową satysfakcję, to wcale nie powinna być łatwa. Wręcz przeciwnie, idealne miejsce pozwoli ci na bycie na granicy umiejętności, czyli będzie wystarczająco wymagające, żebyś wykorzystywała swoje kompetencje i musiała je rozwijać, ale jednocześnie nie na tyle trudno, żeby wywoływało to bezsilność i frustrację. To, o czym wspominam, to takie magiczne miejsce, w którym nagle okazuje się, że możemy się zatracić pracując.
Ten koncept może brzmieć dla ciebie znajomo. I to nie przypadek. Jeżeli chcesz rozpakować go dalej, to przeczytaj książkę Flow Michaliego Csikszentmihalyiego, bo właśnie o tym wspominam. To bardzo wartościowa, naprawdę bardzo wartościowa lektura. Wracając jednak do pracy i jej potencjalnej zmiany. Jeżeli czujesz, że miejsce, w którym aktualnie się znajdujesz, nie jest dla ciebie i taki stan trwa już kolejne tygodnie i cały czas masz to poczucie, wstajesz rano i ci się po prostu nie chce, czujesz, że nie chcesz znowu otwierać komputera, nie chcesz jechać do biura, nie chcesz widzieć się z tymi ludźmi, nie chcesz z nimi rozmawiać, nie chcesz wkładać pewnej maski, którą musisz włożyć na siebie, kiedy zaczynasz, kiedy wchodzisz do tej pracy, no to niestety prawdopodobnie masz rację, prawdopodobnie to jest czas na zmianę. Ale podobnie jak Weronika, nie zachęcam cię do skakania na głęboką wodę bez koła ratunkowego. Nie zachęcam cię do tego, aby już teraz, dzisiaj pisać i składać wypowiedzenie. To może być za wcześnie. Lepiej się do tego dobrze przygotować. Także jeżeli zdecydujesz, że chcesz zmienić pracę, chcesz zmienić karierę, no to może warto najpierw właśnie zrobić autodiagnozę, o której wspominała Weronika, odświeżyć dokumenty, LinkedIna i tak dalej, i tak dalej, a dodatkowo zastanowić się, gdzie ty tak naprawdę chcesz wylądować, w jakim miejscu, o jakich wartościach, czym się chcesz zajmować, w jakim dziale, z jakimi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, że to nie jest tak, że pracodawca wybiera pracowników. Okres, w którym poszukujesz pracy, to powinien być również czas, w którym ty poszukujesz miejsca dla siebie i pracodawcy. Więc zrób to świadomie, ale aby zrobić to świadomie, musisz mieć jakieś przeświadczenie, jakieś przekonania na temat tego, czego ty w ogóle szukasz, gdzie będzie ci dobrze. Co więcej, zastanów się, co możesz zrobić już teraz, aby zwiększyć swoje szanse na znalezienie takiego miejsca, które będzie dla ciebie dobre. Sama autodiagnoza, samo zastanowienie się nad sobą, swoimi pragnieniami, swoimi oczekiwaniami, swoimi wartościami jest świetne, ale może nie być wystarczające, jeżeli chcesz zrobić naprawdę krok do przodu. To, do czego cię zachęcam, to do zastanowienia się nad na przykład uruchomieniem jakiegoś dodatkowego biznesu po godzinach. To mogą być usługi, to może być stworzenie jakiegoś produktu, ale to może być też twój własny projekt. To może być podcast, to może być kanał na YouTubie, to może być aktywność na TikToku, na LinkedInie, to może być wystąpienie w podcaście u kogoś. Zacznij robić coś, co wiesz, że może ci sprawić przyjemność, a jednocześnie może ci pomóc rozwinąć bardzo konkretne umiejętności.
Kiedy już jesteśmy przy umiejętnościach, to zastanów się, czy może jest jakiś kurs, a może jest jakiś mentor, nauczyciel, ekspert, z którym chcesz pracować jeden na jeden i praca z taką osobą, czy z takim materiałem na kursie umożliwi Ci przebranżowienie albo wejście krok wyżej, wyjście na kolejny poziom. Może to jest poszerzenie sieci kontaktów, które pomogą Ci, kiedy nadejdzie ten dzień zero, kiedy już podejmiesz ostateczną decyzję, złożysz wypowiedzenie i będziesz potrzebowała nowego miejsca. Chociaż zupełnie szczerze, zachęcam Cię do tego, aby składać wypowiedzenie, kiedy już wiesz, jaka będzie dalsza ścieżka. Większość z nas nie ma tego komfortu, również finansowego, aby podejmować takie drastyczne w zasadzie decyzje, kiedy nie mamy jeszcze wybranej bardzo konkretnej ścieżki, drogi i miejsca, do którego dążymy. Każda sytuacja jest nieco inna, więc oczywiście ciężko jest dać jedną wskazówkę uniwersalną, która sprawdzi się w każdej sytuacji. Ale warto, jeżeli myślisz o zmianie pracy, to warto wrócić do wszystkiego, o czym mówiła Weronika. Warto wrócić do tego, o czym ja mówię teraz i zastanowić się, co z tego ty możesz wykorzystać. Na zakończenie chcę dodać jeszcze jedno. Wiem, że myśl o zmianie pracy może być przerażająca. To normalne. Przecież to potencjalnie ogromna i poważna zmiana. Jeśli tak jest, jeżeli potencjalna zmiana pracy wywołuje u ciebie tak poważne emocje, to z jednej strony pamiętaj, że to jest normalne, a z drugiej pamiętaj, że czasami nie warto ich kisić w sobie. Warto je przegadać. Możesz wykorzystać do tego coacha kariery, znajomego z branży, osoby ze społeczności, którą cenisz, w której działasz, eksperta, którego cenisz. Odbijanie myśli od innych osób to moim zdaniem bardzo skuteczny sposób na dochodzenie do lepszych wniosków. Nawet jeżeli ta druga osoba nie odpowie ci, nie da ci jakiegoś konkretnego rozwiązania, bo przecież to jest twój wybór, twoje życie i twoje działania, ale może zadać ci odpowiednie pytanie, albo ty, mówiąc czy zadając pytanie, dojdziesz do innych wniosków. Czasami dochodzimy do innych wniosków, kiedy wypowiadamy pewne kwestie na głos, a nie kisimy je w swojej głowie. Dlatego zachęcam cię do tego, aby dzielić się z innymi osobami. I oczywiście życzę ci powodzenia, jeżeli uznasz, że tak, to czas na zmianę pracy. Mam nadzieję jednocześnie, że znalazłaś wartość w tym odcinku. Jeśli tak, to będzie nam super miło. Mi i Weronice, jeżeli znajdziesz nas na LinkedIn i wspomnisz o nas na social mediach w swoim poście, wspominając ten odcinek. Albo po prostu przynajmniej odezwiesz się do nas w wiadomości prywatnej. Dzięki właśnie takim wiadomościom my wiemy, że zrobiliśmy dobrą robotę, a na tym nam zależy. Teraz dziękuję Ci już za dzisiaj, za Twój czas i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!